Podziękowania przede wszystkim należą się autorowi filmu, Piotrowi.
Pieniążki, jeżeli w ogóle zostaną zebrane, a mam nadzieję, że tak, zostaną przekazane na konkretny cel. W tej chwili jesteśmy na etapie remontowania naszego domu dziecka. Taką dużą inwestycją, właściwie już nie remontem, a inwestycją, to jest inwestycja związana z modernizacją i wyposażeniem na nowo łazienek, jakie znajdują się na terenie domu dziecka. Umożliwić im dalszy rozwój i naukę, wówczas oni pozostają u nas w tym mieszkaniu usamodzielnienia, mają dach nad głową, są z nami, inspirujemy ich, wspieramy, pomagamy. Tak jak wspomniałam, to mieszkanie nie do końca jest jeszcze wyposażone. Brakuje nam trochę pieniążków na proste rzeczy. Dywany, lampy, firany. Remont jest zrobiony, meble są, brakuje paru groszy na dokończenie.
Pracy dokładam film, który tu Państwo obejrzeliście. Jest w bardzo ładnej okładce.
Pani Justyna przebije.
W środku też ładnie wygląda. 300 pan już
To pan dokładasz drugi zastrzyk, przebić 301.
No, jest to wprawdzie symboliczne przebicie,
Nie odpuszczam, dodaję 10.
ale jest i należy je uznać. 301 zł.
Powiem więcej, 311,50.
311,50. Właściciel pubu na piętrze.
320.
Jesteśmy prawie sąsiadami.
Ulica 14 lutego w Pile.
320.
320, pan prezydent.
W dobrym guście było narzekać.
Poprosimy panią dyrektor Domu Dziecka w Pile.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Obraz ten będzie wisiał na honorowym miejscu w naszym domu dziecka i zawsze będzie przypominał i pana prezydenta, i pana, i wszystkich państwa, którzy tutaj przyszliście i przyczyniliście się do tego, że coś pozyskaliśmy na nowo dla naszego domu. Dziękuję serdecznie.